Witam Was serdecznie w drugim odcinku z gry Farm Simulator 13 z dodatkami Ursus oraz Tintanium. A my gramy na tej pierwszej standardowej mapie i ja ten właśnie sprzedać ostatnie ziarna puraka cukrowego ponieważ wszystkie inne ziarna już sprzedałem, ale zanim dalej tutaj Wam opowiem, co zrobiłem pomiędzy nagraniem, no to na razie Wam to przyspieszę, abyśmy mogli już dalej tutaj prowadzić naszą gospodarkę i rozwijać biznes do końca. Więc no, ja Wam tutaj na chwilę zniknę i... Okej, okay. jesteśmy przy tej na miejscu, ruch trokowy jest, trzeba przypuścić samochody, bo my tutaj oczywiście nie mamy kierunkowsków w wersji 19 farminga, więc no... Będzie ...80 tysięcy za całe ziarna nie będzie. A szkoda. I jeszcze raz sprawdzę sobie dokładnie, bo teraz sam sobie już nie, nie wierzę. Burak cukrowy 498 za jedną tonę lub liter i on stoi w miejscu, tak? okej okay. czekajcie, tutaj powiedzmy, że to jest 500 500 dolarów, tak? a potem powiedział na nasze, czyli 500 złotych czyli dobrze się pocałona na gospodarkę Gospodarka, tak? to jest, hmm. jest gospodarka, słuchajcie czy nie? Mamy tak, gospodarka, młyn, plec port no tak, bo w ostatnim w pierwszym odcinku mówiliśmy, że to jest karczma, a inaczej to się nazywa gospota. Okej, okay. dobra. Jak widzieliście na początku, to tutaj jechałem oczywiście sobie tutaj tak y, tym polem, aby po prostu było szybciej. Jak oczywiście będę to miał zasiane czymś w przyszłości. To nie będę potem jeździł, aby była jakaś tutaj realistyka, tak? I sprawdźcie sobie cenę tego pola 282 tysiące, kiedyś to była ogromna suma. Ja pamiętam, jak grało się w tą wersję farminga. Teraz, gdy gramy w wersję farminga, mówimy prosto, co to jest dla nas, ale zależy jeszcze na jakim poziomie trudności gr gramy. Ale jak wiecie, to tutaj autorzy gry nam pozwalają zrecepetować maszyny do gospodarki, tutaj do gospody naszej, do naszego miejsca czyli pozwólcie, że ja użyję sobie tą funkcję i ja sobie te maszyny po prostu tutaj, tutaj przyniosę. Oczywiście nie będę tego robić często, bo ja bym chciał też tutaj utrzymać po prostu realistykę. No i teraz muszęcie z że statystyki w Syliosach są puste. Ponieważ tutaj mamy wszystko ogarnięte, yy, Salto 7000 ok. Aha, to tutaj co mamy? Tutaj przy ok. Statystyki wydajność, tutaj mamy krowy, spoczko, owce, ok. Posiadane kurczaki. No i tutaj na tym wszystkim tak my tak stoimy. No i statystyki sy syliosów mamy tutaj sprzedane. Jest dobrze. Czyli teraz y, nam pozostaje, słuchajcie, tutaj zabrać się za koszenie, chyba rzepaku albo pszenicy, to będzie i teraz byłem i jeździłem tym traktorem. I teraz pozwólcie, że sprawdzimy sobie teraz ten mniejszy traktor, czyli li, li, tym mniejszym traktorem, sobie pojeździmy trochę, abym po prostu nie jeździł cały czas jedną maszyną, bo wtedy to będzie tak jest sensu powiedział, mamy wszystkie maszyny do dyspozycji, to ten powiedział, że możemy je wszystkie tutaj używać Oczywiście jakiś tutaj traktorek będę używał, bo to zadań, Ale to zobaczymy w trzecim albo czwartym odcinku Dobra, traktor z mamy, jest OK Póki co słuchajcie, w tym momencie co ja teraz to nagrywam, ten drugi odcinek, czego no to jeszcze jak mogę wyczuć niepokłosie, to mam jeszcze katar ale już mi pomału ucieka. Nie okołujmy się, bo wy niektórzy nie mają, ale ja na przykład mam na początku września zawsze kadar. Dobra, podłączamy jejku. Jak to się, ten star z tej trzynastki, kurczę. To były czasy i są czasy nadal. Uruchamiamy i, prze... I mucimy pszenicę. I nawet już sobie pamiętam, co to było, że mucimy. I czy tutaj tak jest, musimy dwójeczką jechać tempoma, dwójeczka, a nie trujeczkę po trójeczkę, jak przyspieszymy To już nam tutaj zaplokuje Czy nie? Tak, zablokuje, musimy dwójeczką tutaj jechać I zaplokowało nam w ten sposób, że właśnie tutaj Nierówno mamy teraz pomłucone i zebrane Pszenice i musimy to teraz tutaj Poprawić, ale pozwólmy sobie na to, że ja sobie to, to będę to poprawiał Po prostu w w przyszłym odcinku, może a po prostu, jak e, zbierzemy, sobie to tą pszenicę z tego pola, ale pamiętam, czyżby słuchajcie, tutaj jeszcze mamy taką funkcję jak pożyczka, jeszcze sobie sprawdźmy to na pewno, czy mamy taką tutaj w ogóle opcję. Pamiętam też klarnie to postawienia. Nie wiem, czemu w ogóle twórcy gry akurat. E, Usunęli wentylatory, panele są naszej znaczy szklarni z 19, nie wiem czy by 17 było Zwycięzce zostały dodane, to ja pamiętam I tak dalej to, to ja pamiętam Okej okay. No to były fajne czasy i tutaj mamy właśnie z Ursusa I będziemy pewnie z Ursusa to wszystko kupowali Ale, słuchajcie, no ale Przejdźmy się szybciutko do sklepu Bo bym chciał zobaczyć czy mogę zabrać tą Pożyczkę. Więc no szybkie przyspieszenie. I widzimy się w sklepie. Wydaje mi się, że możemy chyba tą powyczkę zabrać. Jeżeli tę, no to ja teraz ją sobie zabiorę a potem spłacimy. Tak. Mamy wrzeć 5000 zł, mamy to 5000 dolarów, ale ja to będę nazywał złotych. Dobra i możemy to bank w w kwocie 200 tysięcy, dlatego będzie grupaśnie będę powiedział, będzie grupaśnie, okej. Okay. Więc no Skoro taka kwota duża jest, to nie będzie tutaj chyba raczej problemu, to ja tutaj takie spojrzełem się saturnie sobie w pracownika. Żeby troszeczkę mi tutaj jednak pomógł, ale jak ostatnie sobie od drugiej strony tego pola będzie łatwiej i lepiej Pamiętam jeszcze te momenty jak te kompajne się tak pomalu, jak te pojazdy kompajne się tak taki powolny rozruch mieli jeszcze Mają to i mają to dzisiaj, jak gramy jeszcze w tą wersję farminga czy tak? No nie no, dobra, już troszeczkę schowamy ten header tutaj bliżej. Niech będzie, nie będzie. Dobra, zatrudnimy i niech tutaj nas zbiera. Niech nam to muci nie będzie ok. Jest gate, jest poczko. Teraz wchodzimy wcho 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 sobie w sklep i możemy, my, my się wydaje, że możemy już tutaj robić pierwszą inwestycję. Czyli na przykład to zadaj, na pewno będziemy potrzebowali yy, waitemana 4200 x 100 t czyli witlaka czołowego czyli seria ładowacza, czyli ładowacza teleskopowego będziemy na pewno go potrzebowali, czyli kupimy sobie go jak już mamy kliknięte kupimy, no to już teraz jest skupione, już w się nas nie pyta się czy na pewno chcemy kupić, więc musimy najpierw tutaj musimy bardzo uważnie podejmować decyzje. I tutaj teraz dalej. Aha, i te ładowacze inne. Z Ursusa jest za 84 000, ale to jak bardziej się tutaj rozwiniemy i to też będzie takie fajne, ale to w przyszłości najpierw to będzie. A ten, a ten człowiekowy Lizard to będzie tutaj dobry to y, kiszonki w przyszłości. Jeszcze coś tam pamiętam z tej wersji farminga. Był to palet, więc to sobie na pewno też to kupimy, czyli kup i mamy. Teraz będąc zadania słuchajcie z kosiarką czyli kompajnych na razie nie. I musimy sobie teraz przejść do kosiarek mamy kosiarki. Czyli wydamy tutaj 36 tysięcy. prawie 30, 38 000 razy wydamy, ale to się nam zwróci. Kupujemy i kupujemy. Mamy to. Mamy to. Słuchajcie, i taką małą kosiarkę, też bym kupił. Wam wyjaśnię dlaczego. bo to małą kosiarkę kupię dlatego, jak tutaj na przykład będzie mi tutaj coś rosło, a będzie zła lub cokolwiek, a po pracowniku będzie tutaj mucił pszenicę, to jak teraz to robi, to my tutaj na przykład ja będę tutaj na przykład jeździł kosiarką na około pola i zbierał i sprzedawał po prostu trawę, bo możemy to przecież sprzedawać. Więc to teraz możemy na spokojnie włączyć sobie po prostu misję, czyli prag misji. I to jest, słyszę, misja co 2 minuty, i może jeszcze załapiemy się w tym odcinku na tą misję, ale to jeszcze słuchajcie, nie koniec, ponieważ zakupimy sobie tutaj teraz e, przyczepę funkcji na Berkeley wschód k ok, ale poczekajmy, nie, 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 chyba raczej dalej nie pójdziemy, chociaż to mógł chyba iść dalej. Ale czekajcie, w tak dokładnie to, to do sprawdzę Prasa jest po ile? 112? Nie, nie, nie Tu już tak się nie ma co rozpędzać, czyli e, Zostanie nam bardzo malutko, ale kupimy sobie Przyczepę wielofunkcyjną, mi się tak wydaje chyba, tak, chyba tak, to my zrobimy, że Tą kupimy, czyli przyczepa wielofunkcyjna, czyli Wspiera trawę oraz no sianko oraz, przy, oraz y, siano Słama i siano wspiera, czyli kupimy sobie to, ostatecznie mamy 19 tysięcy i teraz y, już ten pracownik już potrzebuje opróżnienia się, dlatego my tam podjedziemy i za chwilę ten traktor nawet szybciej jeździ niż tamten żółty. A to fajna ciekawostka. No, bardzo fala ciekawostka, naprawdę. Dobra, żeby było realistycznie, słuchajcie, nie będę wieszą sobie tutaj na zboże, tylko tutaj opok sobie stanę. Trochę opok. I niech tutaj teraz on jest. Ja tutaj sobie tego pracownika zwolnię trochę Odjadę I powiedzmy, że oprószimy się tutaj to przyczepy. No, opróczę się, dobra opróczę się, a my tym niebieskim, tym żółtym traktorem pojedziemy sobie po maszynę. Ale teraz mamy właśnie to zadanie, które wam mówiłem przed chwilą. Słoń wydostał się ze, ze zamknięcia. Właściciele chcą go wywabić wy, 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 z razu przy użyciu To Dostarcz kilka skrzyń z szklami, limit czasu 2 minuty i 30 2 minuty 30 sekund, nagroda 4,5 tysiąca dolarów i ja Wam pokażę, na czym to będzie polegało, czyli akceptuję to oczywiście, i teraz misje transportowe będzie nam to potrzebne, czyli to będzie bardzo szybkie. Czyli tego komunikatu ja nie, nie musiałem czytać, pojawiłem na czym to polega, tylko tutaj muszę najpierw sobie pracownika ogarnąć i w tym odcinku już sobie zorganizujemy tak naprawdę. Pierwszy, yy, pierwszą misję, i będziemy mieli już pierwszy zarobek. Czyli, to jak właśnie mówiłem, te, te zakupy, które teraz zrobiliśmy sobie, to one nie będą na marne, bo one już będą teraz Jako wystane w trzecim odcinku. A ładowacz, który dzisiaj kupiliśmy, to będzie już używany w tym odcinku. Czyli, chodźmy tutaj do ładowacza, bo i to będzie ciężko coś tutaj czuję. Z, z użytkowaniem jego a zapytacie się pewnie dlaczego nie wiem tłumaczę ponieważ właśnie on ma ten skręt taki czołowy i to będzie właśnie ciężko ale może nam się uda czyli teraz słuchajcie mamy tutaj zaakceptow zaakceptowane to zadanie i jeszcze nam to się nie zaczęło odliczanie Odliczanie zawsze się, jak my po prostu tutaj podniesiemy tą paletę z yy, zadaniem. Czyli teraz, pierwsza miejsca będzie taka bardzo dziwna, ponieważ nie wiem teraz w którym kierunku mniej więcej będziemy mu musieli pojechać, i teraz tego nie po prostu nie pamiętam już, ale dobra, mniej więcej się się teraz idealnie to, wszyscy tą paletą. I teraz sobie tak tutaj to nastawić fajnie. Ok, i teraz mamy jeszcze tutaj, jeszcze widać, że nic by tutaj nie uciekło. I to dopóki nie uciekniemy z tej platformy, to się to nie zacznie. Gdzie musimy jechać? Bo musimy jechać w tamtym tam kierunku. To mi się wydaje, że to jest tutaj i właśnie o tym mówię. Trzeba słuchajcie tutaj, uważać i mamy chyba pierwszą awarię z zadaniem. A wiecie czemu? To myślicie, już chyba się to myślicie, czemu. Ponieważ pierwszy błąd popełniłem taki, że e, zahaczyłem. I teraz przy ładowaniu tego wszystkiego e, ucieka nam tutaj dodatkowy czas. I teraz właśnie mam nadzieję, że uda, nam się, uda, uda mi się to jakoś tutaj utknąć Chociaż będzie ciężko to już to teraz Ale może nie Ach, jednak tak Nie zdążyłem sobie tym zadaniem, nie ma w ogóle takiej opcji Więc to pierwsze zadanie nie będzie chyba zaliczone w tej serii Ale no, tutaj... Szkoda no, żeby nie byłoby zaliczone Chociaż, jak ja to zawsze mówię walczymy do końca i się nie poddajemy ok, coś takiego możemy ogarnąć i teraz nie wiem w którym kierunku mam mniej więcej jechać, ale trójeczkę, tempoma trójeczkę włączamy i naprawdę bardzo szybko tam jedziemy i to może być w tamtym kierunku, dlatego musimy jechać szy szybko teraz przez wioskę i jest ciekawe, czy teraz to mi się tutaj uda przejechać mamy na to minutę jeżeli nie będzie teraz drugiego spadku, i tak naprawdę dam radę, to mi się wydaje, że bez żadnego tutaj akurat problemu uda nam się ten towar tutaj zawieść Pracownik pewnie już potrzebuje te oprócznienia się, ale my tutaj wykonujemy zadanie za 5000 zł Ja to pani chyba mówił w złotej bo będzie mi się to lepiej mówiło. Ale daleko nie mamy. Teraz tutaj przez skróty pojadę, więc no jednak ten czas nie jest aż taki mocno ograniczony i uda nam się go tutaj zrealizować. Chociaż on tam jest trochę dalej. Oj, walka z czasem, słuchajcie. Walka z czasem. Nie utala mi się. Nie uda mi się. Trzy, dwa, jeden. Misja zakończona niepowodzeniem. Nie udało Ci się dostarczyć produktów na czas. A to właśnie jest to miejsce. O tym właśnie mówiłem. A wiecie na czym ja straciłem ten czas? Na tym właśnie podnoszeniu podań straciłem o budynek. No niestety pierwsze zadanie jest niezaliczone. Więc to szkoda, wielka szkoda. Ale będziemy o tym pamiętać, że pierwsze zadanie było niezaliczone przez głupi pot. A kolejne będziemy nad tym panować i będziemy po prostu to pamiętać, że to tak się że to po prostu działało i mogłem to wykonać, ale przez głupi punkt tego nie wykonałem, no szkoda naprawdę wielka, wielka szkoda no, ok, oto to w tym odcinku słuchajcie ostatnie oprószenie kombajnu ja będę się z wami żegnał w ten, więc widzimy się tak naprawdę w trzecim odcinku z Farming Simulator 13 z dodatku Ursus oraz tym A podsumowując dzisiejszy odcinek to kupiliśmy y, poza odcinkiem, sprzedawałem sprzedałem sobie wszystkie ziarna z Syliosów oraz zakupiłem nowe maszyny, które są w sklepie, czyli ładowaczo czołowego kościarka, samo wspierając pszczepa i kościarki to zadań, y, które podam na, na polu kolwowym i nie udało nam się pierwsze zadanie, które mieliśmy do wykonania, i zaczęliśmy na, na polu u siebie zbierać pszenicę. A w kolejnym odcinku zobaczymy, co będzie dalej. Także widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia. Cześć.